Działam gdzieś w tym modelingu, staram się działać w aktorstwie.
A od kiedy śpiewasz?
<laughs> Jeżeli chodzi...
Powiedzieć, że w przedszkolu śpiewała, nie?
o, tak, dokładnie.
I
Śpiewałam w przedszkolu i teraz sobie wymyśliłam, że do tego wrócę.
Przecież tym, Że planujesz wydać płytę, no nie?
No, no, bo jeszcze, znaczy planuję. Marzę sobie, że Kiedyś wydam.
okay.
To w ogóle, jakie to jest dla mnie piękne, że ja faktycznie mogę pracować jako modelka, że teraz dopiero co wróciłam z kontraktu, będąc na kontrakcie dostaję informację, a jeszcze lecisz na Cypr, masz jakąś sesję do zrobienia, coś tam, przed tym jesteś we Francji i jakby moje życie tak się zmieniło, um, że ja sama w to aż nie wierzyłam, że to aż tak może wyglądać.
Z modelingiem na pewno nie zamierzam się rozstawać, na razie jest z nami ok. Możliwe, że to przejdzie trochę na, na Instagrama, na którym jednak też myślę, że można byłoby wykorzystać swoje umiejętności modelingowe i tak samo pracować.
Chciałbym wejść w ten modeling światowy, to jest jeden z moich celów. Program mi dał tą szansę i no, będę się starał z całych sił wykorzystać tą szansę najlepiej jak potrafię.
Teraz pracuję w tym zawodzie, w którym chciałam, czyli jako modelka, więc no wszystko jest jak z bajki, jak na razie.
Ja poprzez to, że wygrałem ten top model, trochę osiadłem na laurach i też e, nie wiedziałem, jak się tym zająć, po prostu to wszystko po prostu poprowadzić. Ostatnio z, e, pozyskałem agencję w Niemczech, teraz byłem na, na castingu do Mediolanu, zobaczymy, cały czas czekamy na odpowiedź.
Mam też kontrakty z międzynarodowymi koncernami, mam współpracę social mediowe i mam też sesje, które czekają po prostu na publikację.
Chciałbym też spróbować jako projektant, ale to jeszcze myślę nad, nad wszystkim.
Ja pracuję tak nad social media i przy okazji w modelingu, tak? I jeszcze dodatkowo y, zaczęłam studia.
Trzy lata temu wyjechała do R P A. Aktualnie ma kontrakt w Stanach Zjednoczonych. Osi oprócz pracy w modelingu jest influencerką.
Minęło dziesięć lat od mojej wygranej, a ja jestem dziś na sesji zdjęciowej dla magazynu Vogue.
dziewięćdziesiąt pięć procent propozycji, które dostaję, tak naprawdę odrzuca, no bo, bo nie chcę reklamować plastiku, nie chcę reklamować cukru, nie chcę reklamować produktów testowanych na zwierzętach.
Dzisiaj to ja podejmuję decyzję.
Nie powiedziałabym, że zrezygnowałam z modelingu, bo to nie była, to było bardziej w drugą stronę, że ja zawsze wiedziałam, zawsze gdzieś z tyłu głowy miałam to, że medycyna to jest najciekawsze, co, czym się można zająć. Okazało się, że świat show biznesu chyba nie do końca jest dla mnie.
Na pewno miałam więcej sesji zdjęciowych niż pokazów, ponieważ no, niestety brakuje mi kilku centymetrów.
Byłaś związana też z firmą odzieżową, prawda? Robiłaś także sesję.
tak, Custo Barcelona.
Custo Barcelona, tak.
Miałam sesję walentynkową do Perhaps Me. Kilka razy byłam w magazynie Glamour.